Cześć, tu Bogdan, witajcie na naszym kanale. Jadę akurat z Gdańska do Warszawy. Akurat mijamy stadion Energę. Chciałem po drodze trochę opowiedzieć o samochodzie, którym jadę. Jedziemy Renault Trafikiem, 2017 rok, 1.6 diesel, 125 koni, skrzynia sześciobiegowa. Wzięliśmy go w trasę, ponieważ nasza osobówka się przewróciła. Z tego co widzę, w trasie pali jadąc około 110 na godzinę w granicach 6 litrów, jadąc 140 w granicach 7 litrów, a jadąc 170 i w granicach 8-9 litrów. Mimo że jest sześciobiegowa skrzynia, mimo że są niezbyt wysokie obroty, ale niestety na opór powietrza musi swoje spalić. Akurat wjeżdżamy pod Martwą Wisłę, mam nadzieję, że mi nie ucieknie zasięg. Okej.
Wjeżdżamy.
Wjeżdżamy. Samochód jest bardzo wygodny. W trasie się bardzo dobrze jeździ. Lubię nim jeździć, jest wysoki, się czuję jak w suwie. Nie jest to absolutnie męczące, plecy nie bolą. O, tu jedzie nawet jakiś kolega podobny. Nie, starszy. Ale też Trafik. A światło słabe. Wyjedziemy z tunelu. Opowiem trochę o wyposażeniu. No i wyjechaliśmy, jesteśmy z powrotem. Pokaż trochę, co my tu mamy. Tu w samochodzie w sensie. Mamy klimatyzację dwustrefową, przód i tył osobne. Ogrzewanie tak samo. Prowadzimy wypożyczalnię, nasze samochody jeżdżą w różne miejsca w Europie, kwestia co klienci potrzebują. Ale wydajna klimatyzacja i ogrzewanie jest potrzebne. Latem na Włochy, zimą na jakieś Norwegię czy Austrię, na narty, na inne jakieś okoliczności. Jest to niezbędne. Samochód ma niestety dość słabiutkie radio. Zapomnieli wyciąć na CD.
Ale jak słychać, gra, śpiewa. A głośniki w sensie dość przyzwoite. Tylko 6 pamięci. Ma system start-stop. Ja to wyłączam, bo mnie to denerwuje, jak mi się samochód na skrzyżowaniu gaśnie. Ma też
Tempom.
tempomat, ale niestety przez 3,5 roku nie rozszyfrowałem, jak działa, także nie opowiem. Ma też sterowanie z kierownicy. Tirami jeździłem koniec lat 90., to tam tempomat był prosty. Się wciskało, blokowało, jechał z taką prędkością. A tutaj próbowałem różnych kombinacji. Może powinienem poczytać o tym, ale próbowałem różnych kombinacji. Nie działa, nie wiem, o co chodzi. Poza tym samochód ma dodatek AdBlue. Dolewamy do specjalnego zbiorniczka, obok zbiornika paliwa. Ma on pojemności około 10 litrów, co wystarcza na przynajmniej 10 tysięcy kilometrów. Ludzie się obawiali, że będą z tym jakieś problemy, że jak pojedziemy na jakieś Norwegię, minus 20, AdBlue zamarznie. I potem jak zamarznie, czyli sam komputer myśli, że jest tego brak, czyli wchodzi w tryb awaryjny i potem serwis. Mój samochód ten był w Norwegii, nie było z tym problemów, widocznie jest w tym zbiorniczku jakiś podgrzewacz. Także jak wlejemy tam raz na 2-3 miesiące bańkę, to nic się nam nie stanie, a jeżeli ma to dobry wpływ dla środowiska, a to przebolejemy tą małą niedogodność. Poza tym samochód, skrzynia sześciobiegowa, jak już wspominałem. Jadę w tej chwili 105 na godzinę, obroty są jakieś 1900, czyli jedziemy sobie spokojnie.
Przed momentem jedynce, bo to była zepsuta ciężarówka.
Nie wyje,
Jest trochę szersza, a nawet bardzo szeroka.
jest ok.
Dostała
Ja tym samochodem lubię jeździć od samego początku. Mam przebiegu niecałe 111 tysięcy.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Wygodny. Jak wspominałem na pierwszym filmiku, jedno co przez 2 lata robiłem, to przewód klimatyzacji się przetarł.
Nie był dobry dzień, ponieważ jadąc ciężarówką popsuła mi się i niestety miał opóźnienia i przez to też dopisywać.
Tu akurat mamy ten drogi środek do klimy, czyli nabicie klimy 1000 zł i naprawa przewodu 1000 zł. 2000 to kosztowało i to jedyne naprawy przez 3,5 roku.
Oczywiście, jestem jak najbardziej za.
Także tylko jeździć i zarabiać. Mam go w leasing na 5 lat. Dałem za niego 105 tysięcy. Zostało mi jeszcze półtorej roku.
Akurat jesteśmy grudzień 2020, rok covidowy.
Sebastian, wiesz co, ja dzwonię, bo słyszałem o twojej historii z samochodem i ten poranek był dla ciebie chyba niezbyt udany.
Wypożyczalnia od roku czasu stoi, od początku marca, nawet jeszcze dłużej, bo we Włoszech to się szybciej zaczęło niż u nas.
Słyszeliśmy, że miałeś gigantycznego pecha na Krajowej Jedynce.
A tam głównie turystyka zimowa się odbywa, Livigno i okolice.
No ale zachowałeś zimną krew, jakoś do tego serwisu się doczłapałeś.
Także sam tym samochodem jeżdżę zamiast wynajmować.
Pozdrawiamy serdecznie.
Chciałbym wynajmować, ale niestety nie idzie. Premier zabronił.
Nerwy zszargane, tam w takie coś.
Premier dał nam 5000 złotych na rok czasu i mówi, że po 9-10 miesiącach, że widzi, że jeszcze mamy środki na koncie.
Duszki, które chciałyby Halo, halo?
Ja mam chyba słabsze okulary, bo nic tam nie widzę.
Seba, chciałam ci bardzo poprawić humor i powiedzieć, że bardzo, mam nadzieję, że szybko wrócisz do domu.
No, trzeba trochę przyspieszyć. Dobra.
Radio Złote Przeboje 103,99 FM.